Witajcie, Era Wodnika. Intuicja to nie jest dar dla wybrańców. Witajcie, moi drodzy. Czy kiedykolwiek czuliście, że znacie odpowiedź, zanim jeszcze zapytaliście? Poczuliście subtelny szept w środku, który prowadzi was we właściwym kierunku, nawet gdy logika mówiła inaczej. To wasza intuicja, to nie magia, to wasz najstarszy, najmądrzejszy nawigator, ale w hałasie współczesnego świata jej głos tak łatwo zagłuszyć. Dzisiaj nauczymy się, jak ją słyszeć. Intuicja nie jest darem dla wybranych. To wbudowany kompas waszej duszy, który zawsze wskazuje wam prawdziwą drogę. Wszechświat nieustannie mówi do nas poprzez znaki, doznania i nagłe olśnienia. Problem nie polega na tym, że ten głos milczy, ale na tym, że zapomnieliśmy, jak go słuchać. Dzisiaj podejmiemy trzy proste kroki, aby dostroić swój wewnętrzny odbiornik i ponownie połączyć się z naszym wyższym ja. Krok pierwszy. Stwórzcie ciszę. Wasza intuicja mówi szeptem. Aby ją usłyszeć, musicie wyłączyć zewnętrzny i wewnętrzny hałas. I nie oznacza to, że musicie iść w góry. Potrzebujecie tylko pięć do dziesięciu minut dziennie. Wyłącz telefon, wyłącz muzykę, po prostu usiądź i oddychaj. Obserwuj swoje myśli, nie przywiązując się do nich. Pozwól im przepłynąć jak chmury na niebie. W tej ciszy między myślami rodzą się najcenniejsze odpowiedzi. Cisza to przestrzeń, w której dusza zaczyna przemawiać. Krok drugi. Dostrój się do swojego ciała. Twoje ciało jest fizycznym barometrem twojej duszy. Ono nigdy nie kłamie. Intuicja często manifestuje się poprzez doznania cielesne. Przypomnij sobie uczucie motylków w brzuchu przed radosnym wydarzeniem lub niewytłumaczalny dreszcz, gdy coś idzie nie tak. Zadaj sobie pytanie, na które szukasz odpowiedzi, a następnie po prostu poczuj, co dzieje się w twoim ciele. Ciepło i rozszerzanie się w klatce piersiowej lub też chłód i ściskanie w żołądku. Ciało daje prostą odpowiedź, tak lub nie. Zaufaj tym sygnałom. To język, który nie zna słów, ale zawsze mówi prawdę.
Krok trzeci. Zadaj pytania i pozwól im odejść. Sformułuj swoje pytanie do wszechświata lub swojej podświadomości jasno i wyraźnie. Możesz je zapisać lub wypowiedzieć na głos, a potem odpuścić. Przestań gorączkowo szukać odpowiedzi. Czyń swoje, idź na spacer, weź kąpiel. Odpowiedź przyjdzie, kiedy najmniej się spodziewasz. Przyjdzie poprzez wers w książce, piosenkę, którą przypadkowo usłyszałeś, nagłą myśl w twojej duszy. Intuicja nie działa według harmonogramu, ona działa w przepływie, w potoku. Twoim zadaniem jest zadawanie pytań i otwieranie wszystkich kanałów, aby otrzymać odpowiedź bez zamartwiania się rezultatem. Teraz zróbmy prostą praktykę, dokładnie w tej chwili. Usiądź wygodnie, zamknij oczy, weź głęboki oddech i powoli wypuść powietrze. Wyobraź sobie małe pytanie, które cię dotyczy. Nie coś wielkiego, ale prostego, na przykład czego potrzebuję teraz do harmonii? Nie szukaj odpowiedzi umysłem. Po prostu oddychaj i zwróć uwagę na pierwszy obraz, pierwsze uczucie lub słowo, które przychodzi ci do głowy, bez analizy i bez krytyki. To jest przesłanie twojej intuicji. Teraz otwórz oczy, twój wewnętrzny głos jest zawsze z tobą. To twój najwierniejszy przyjaciel i mądry doradca. Praktykuj te trzy proste kroki: ciszę, uwagę na ciało i umiejętność puszczania, a będziesz go słyszeć coraz wyraźniej. Podziel się swoją energią. Napisz w komentarzach, jakie wiadomości otrzymałeś lub otrzymałaś dzięki intuicji. Wspierajmy się wzajemnie. Błogostanu wam wszystkim.